SuperMafiaUrsus przedstawia. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału SuperMafiaUrsus.
Witam i ja, z tej strony Mariusz i Marek.
Tutaj, jak widzicie, trwa intensywne przygotowywanie.
Lakierni profesjonalnej.
Dokładnie.
Nie jest to y, najlepsza lakiernia na całą Polskę, ani na YouTube. Y, są lepsze lakiernie.
Tutaj prace trwają.
Musimy zabezpieczyć tacie, tacie zegar do sprawdzania wtrysków, żeby nie był pomalowany.
Tak, wszystko zostało wyniesione, wszystko zostanie zabezpieczone. O, tutaj główny majster tej pracowni przygotowuje sprzęt.
Główny majster.
Tak.
Majster, co robisz?
Patrzę, czy czasami nie jest brudny yy, dzyndel do, do dyszy. Teraz sprawdzimy, czy jest dysza nie jest brudna czasem. Trzynastkę kluczyk, gdzie to jest?
A kto to tu przyszedł? To przyszedł gospodarz.
To ja przyszłem. Siema.
O, szafka skarbów.
No co, jak będzie? Jak Marek myślisz, jak będzie pomalowane?
Będzie, będzie super pomalowane.
Będzie tak pomalowane, czy nie będzie tak?
A co ma być źle pomalowane? W takiej placówce to nic ino dobrze.
A ta ryczy.
Nie, to jest nie.
Oddzielona od matki.
Jo.
Czternasta. Czternastka.
Cały dzień.
Co robisz?
Czyszczę do podkładu.
Odtłuszczasz?
Tak.
Szpachlowałeś też, nie?
Tak.
Jakim szpaklem?
Aluminiowym z Nowola.
Będziesz matował, nie?
Tak.
Podkład.
Tak.
Majster, co ty teraz będziesz robił?
Malował.
Podkładem?
No.
A oczywista. Ach! Majster, ale to mi się podoba.
Będziesz malował bryki dla braci folii.
Pewnie. Ja ogólnie dostałem już propozycję, żeby malować u nich, ale mówię nie, bez sensu.
Ale po jakiego grzyba ty poszedł do takiej szkoły? Trzeba iść już zarabiać jako malarz i być kasiorę trzepał. Nie?
A nie, wyższe szkoły ci się teraz śnią.
<laughs> Dokształcać się. Trzeba było malować. Znowu jaka kasiora za malowanie idzie. Nie?
Dzisiaj sobie trochę przygotuję sześćdziesiątkę do remontu.
Bodzio, co robisz? Następny dzień zmagań.
No muszę rozmontować błotniki na czynniki pierwsze, nie? Tu już mam wycięte te ceowniki, takie tam blaszki, nie? No, jakby to tam pomalować. To miało być pomalowane, dopiero heftnięte, a nie tak jak ja przyczepy robiłem.
No.
szesnaście lat stoją. I było zanim blacha do ramy burtowej była ten, to były i profile pomalowane i ołówkiem zaznaczone blacha w którym miejscu. Do dziś rdza nie wychodzi. Większość żywota na dworzu stoją.
No widzisz. A tu jest...
I to trzeba wszystko wypierniczyć. No to jest wypierniczone, teraz muszę spawy.
Tu jest inna sztuka.
Nie, no to jest sztuka na...
Na sztukę.
Nie.
To jest sztuka, aby sztuka.
Tu tak samo na zakład, nie?
Poczekaj.
Koło.
To przekręć.
Tu to... Tu na zakład nie ma żadnej farby. Pod spodem.
No tak już trochę tam jeszcze w stodole jak mieliśmy, to pokazywałam, nie?
No, no, ale to, to wszystko musi być zdemontowane. I od nowa przyspawane.
Mhm. No widzisz, będziesz miał...
Ale pierw, pierw zakonserwowane farbą, nie?
No. To roboty mnóstwo.
No, no to, to przyspawać to jest pryszcz, ale to odciąć, żeby nie poprzecinać.
Tak.
Blachy, nie? W tych zakamarkach. Znaczy, czy to jaja normalnie są? Mówią niektórzy, a co się coś spodziewali za trzy, cztery i pół tysiąca. To, to są pieniądze do pindla. Jak ktoś ma, jest rozrzutnikiem forsy, to pewnie dla niego nie ma wartości żadnej.
No. Słuchaj, to nie jest...
Co?
No chcę powiedzieć, ale walisz teraz tym. To nie jest dziesięć złotych.
Nie.
Bo słuchaj, to dziesięć złotych to każdy może sobie tam, wiesz, nawet zarobić na jagodach.
Jak, jak jest za mało, no to niech zrobi, niech zrobi porządnie i niech weźmie siedem.
No. Parę groszy to na jagodach można zarobić, albo gdzieś u kogoś tam iść.
No. Na kartofle zbieranie.
Tak, chciałam mówić, <laughs> ziemniaki pozbierać.
Albo, albo na żniwa.
Ale to jest normalnie... Ojeja, pensja i to nieraz niektórzy nie mają tyle pensji nawet.
No.
No.
Bo rolnik dostanie dopłaty, to szybko w kabiny się dali. No niektórzy wcześniej. Ja mówię, my mamy Bartesko, już któryś raz wspominam. No to, to, to jest firma, a nie. U Mariusza niektórzy piszą, kupcie naglak za ileś.
No, naglak, naglak jest.
No to tamta jest zgnita w pioruny, kurde. I nawet nie można na miar na błotniki, będziemy sami robić.
Zaraz jeszcze idę do tej naglak tam ją sfilmować, bo nie
No, bo niektórzy piszą, że nagle. Tu już nie będziemy dalej ten nagrywać, bo to za długo mnie tu zejdzie, nie?
ona jest, tak, ona jest y, rozebrana ta kabina. Tak samo miała gąbkę, gąbka namoczona.
No, z zewnątrz wyglądała, nie?
Niektórzy piszą, no pewnie, że gąbka, no są inne tworzywa, które są.
Ale mu mówiłem na podsumowaniu remontu trzy P. Było włóknina, tapicer włożył taką samą włókninę, żebyście gąbki nie kładli. No, nie, nie myślałem, że ja mówię do producentów też.
Mhm. Ty myślałeś, że mówisz.
Myślałem, nie, myśl, ja mówiłem do kogoś, kto sobie tapicerkę chce odnowić.
Mhm.
Nie przewidywałem, że takie coś jest.
No.
Nie? I, i
Można się cofnąć do naszych filmów, jak był...
no, sprzed roku. Zakończenie trzy P.
Tak, ale tutaj jak była y, rozbierana kabina naglak.
A, no to tam znowu pisze, że stoi na dworzu, że stoi...
Nie, nie.
Przyczepy stoją na dworzu szesnaście lat.
Tak.
I nie, nie robione w żadnym zakładzie.
Teraz pokażę kabinę naglak. Tu są błotniki. Tu jest kabina. Co mi w zęby nie odstrzeli.
Prędzej mi.
Bo będzie po kamerce i po wszystkim. Idzie coś? Jeszcze nie chyba.
Hmm.
Oj, to dopiero będzie chyba pierwsze jej ściąganie, co?
No nie, to już nie jest oryginalna.
Nie? Myślałam. Bo wiesz, jak, jakby to było jej pierwsze, to trzyma jak diabeł sołtysa.
Muszę popuścić trochę.
Ale chyba idzie.
Popuścić, dokręcić, przekręcić i może jakoś się da.
Powiem wam, teraz znalazłem trochę czasu, bo napełniałem, napełniałem opryskiwacz, żeby jechać pryskać zboża jare, ale zaczęło padać, więc teraz mam chwilę czasu, więc wam nagram coś. Tutaj Maciej działa. Wszystko pulpit teraz tutaj będzie tworzył, ja. <laughs>
Dokładnie.
Nie będzie ci tu zaciekać woda teraz, bo trochę kropi.
No nie, ja zaraz zamknę gardło.
Jo, dobra.
Albo ogólnie nie?
Przymknąć? Ja ci przymknę. Zamykamy Macieja, niech tam grzebie sam. <laughs> Maciej zamknięty. Tam ma już w stodole swoją sześćdziesiątkę. Pokażę wam. Kurde.
Widzą, mogę pomagać.
No, to wi widzą, pomachaj. O, widzą tak. Na hejterów ma wylane. A teraz jeszcze, uwaga, tata w garażu coś sobie grzebie.
Się nie wiem.
Uwaga.
Czekaj chwilę.
Jedziemy.
Ale co chcesz?
No właśnie ten... Ty, a taśmę masz popuszczoną od ręcznego?
Nie, po co? My jedziemy tak.
Ty, a co szukasz?
Na miętko.
No ten klucz.
Ten klucz szukasz, jo?
Dwa. Tą śrubkę z powrotem weź.
Niech wiedzą jak... Niech wiedzą jak się nie robi. Tylko weź, bo bym chciał to odrzucić. Widzisz tam coś?
Trzeba.
Światło by trzeba było.
Światło masz?
Światło?
Masz te... Trochę lipa świecisz, o.
Teraz lepiej?
Teraz lepiej.
Ty, ale że ci te śrubki tam nie zginęły, nie?
To są nakrętki.
No dobra, nakrętki, żeby ci nie zginęły.
Dobra.
Może palcami pójdzie.
Nie.
Co ty tam masz dziś?
Myślałem, że nie pójdzie, poważnie ci mówię. No, że idzie, no to co?
Co? Ale on do mnie coś dziś ma, wiesz? Ja nie wiem co.
Nie?
No. Ja stąd idę.
Kierownica chyba mnie wkurzyła, wiesz?
Jo, ale daj spokój. To ci nie wyżywaj na mnie. Ale na poważnie ci mówię, że tego klucza nie... Znaczy tego śrubokręta nie brałem, mówię z ręką na serce ci.
Ale mówię ci, że ty żeś to zgubił.
Nie, no ale może jak Marek wszystko wyciągał, to gdzieś tam jebnął w garażu.
To może być, że może tam być, ale wiesz, też na czym polega problem? Że nie ma tego klucza tu z nami.
Co jeszcze raz?
Że nie ma tego klucza tu z nami. To jest ten największy jego ból, nie, nie widzi. Czy masz.
Ty, to weź mi powiedz, ej Marek, zgubiłeś śrubokręt.
To ale weź świeć wtedy tu. Kontr. To miało być zakontrowane, widziałeś jak nie jest?
Zajebiście zakontrowane mieli.
No. Jestem ciekaw, co tam w środku się wszystko kryje.
Też jestem ciekawy. No tam kurwa zdechłe szczury <laughs> już zmielone.
Nie, aż tak źle nie będzie.
Poradzisz sobie z dwiema nakrętkami dzisiaj, czy nie?
Mhm.
On sobie dwiema poradzi.
O, jedna. Zobacz, on to zrobił, chłopak. Ty zaradny jesteś, potrafisz odkręcić nakrętkę.
Masz tu czternastkę gdzieś jeszcze jedną? Nie masz.
Trzynastka jest tylko.
Czternastkę.
Weź tutaj to. Pokaż, bo nie widzę. O, opatentowałem nowy sposób.
Mhm.
No, tak jak trochę dłużej w tej dziurze siedzę, to już mnie ręka boli.
Tak?
Palce już nie te.
Ja już jadę.
Powoli. Ja ci łyżką to zrobię. Czekaj!
Na co tam jest czekanie?
Ile to waży?
sto pięćdziesiąt.
No trochę waży.
Jo?
Gdzieś, gdzieś około.
Coś takiego.
Jedzim. I wszystko olej! Eee!
Aha!
Spadnie w olej.
Olej na druga strona!
<laughs> Ja nie widziałem.
Dawaj mu!
<laughs> Ja nie widziałem.
Taki luz trzeba zniwelować. Mar- Maciej? Duchy. Ale dyga mu, korzeń zapłonął. Uwaga! Korzeń płonie.
Ach.
O, o, o.
Uhu! Jadą, jadą, świry, jadą!
Ja już mam wszystko. Ja możesz odkręcać. I wtedy tutaj. I to też.
Aha, tak.
Jakaś dobra muzyka teraz. Tam coś trzeba na dole ten? Odhaczyć czy nie?
Nie. Jak tam daleko jesteś z odkręcaniem, Maciej?
Już mam.
Wszystkie?
Tak.
To jeszcze to nie wiem, że coś tam.
Weź ten duży klucz stamtąd.
Co?
Weź ten duży klucz stamtąd, stamtąd.
Ty robisz młyn, Mariusz.
Jaki młyn?
O, jest podparte.
Masakra.
Co robi?
Młyn.
Komu?
Wstyd.
Co?
Dobra, już jedziemy.
Nie!
Już gotowe. Maciej, pchamy.
Dobra.
Już musi być, bo później nie odkręcę tego. Odkręcam taśmę od hamulca ręcznego. Ludzie wiedzą, co nas oglądają, to wiedzą, co ja teraz robię.
Wyciągamy.
Bez zbędnych słów. Czekaj. O.
Uuu, za szybko jechałeś.
Dobra, taśmę nie.
Konsolę trzeba odkręcić ten zaczep.
Konsola, konsola. A ten też, a?
No.
No coś mówi.
Tylko najpierw odkręć to. I...
No i co stwierdziłeś, majster?
No, stwierdziłem po przyświeceniu i po tym, że skrzynia prima sort. No jeszcze będzie umyta, to się zobaczy, nie? Ale, ale tu, tu nic nie ten, nie, brak, nie brakuje.
Nie. Dyfer też wygląda ok.
Do regulacji, nie?
Do regulacji.
Się otworzy to by...
Odkręcam teraz kolektor wodny. O! Udało się.
Tylko że to nie był wodny. <laughs> Z tego co wiem.
Wiem. To był dolotowy, a teraz wodny odkręcam. Kolektor jeszcze najpierw. Kolektor odkręcę, jak pójdzie. Musimy odzyskać dobre uszczelki, bo takich już nie dostaniemy.
Ta będzie, ta będzie dobrze przy, przyciągnięta.
Kurczę.
<laughs> Ona, ona jest przegrzana.
Ta jedna nie, ta jedna nie chce puścić. W drugim tłoku najbardziej w palnik dostawała. A? Odzyskamy? Poezja. Było konkretnie dokręcone. Te trzy na razie są konkretnie dokręcone. Tylko klucz strzela. Chłopy nie używali dynamometru.
Chłopy używają mózgu i mięśni.
Patrz, nowe uszczelki, ktoś tu był.
No. Co ty tu chcesz remontować? <laughs>
Ja nie wiem. Tu uszczelki musimy odzyskać, bo są bardzo dobrej jakości.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.